Oferty pracy, kursów, szkoleń, porady i prezentacje szkół. To wszystko czekało na tych, którzy odwiedzili tegoroczne Targi Pracy. Była to już 13. edycja tej imprezy. Targi Pracy tradycyjnie zorganizował Powiatowy Urząd Pracy w Tarnobrzegu we współpracy z Tarnobrzeską Agencją Rozwoju Regionalnego, Centrum Kształcenia Zawodowego, Siarką Tarnobrzeg oraz Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży OHP w Tarnobrzegu. Impreza miała miejsce w hali widowiskowo-sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu.
Wielu pracodawców naszego regionu poszukuje naprawdę dużej ilości pracowników w różnych branżach, i w branży metalowej, i w branży opiekuńczej, zdrowotnej, w handlowej. Także ten brak rąk do pracy jakby w tej chwili zmobilizował nas, że mimo takiego trudnego okresu, jaki jeszcze towarzyszy nam, te targi zorganizowaliśmy. Spotykamy się z dużą życzliwością, no, niemal z radością pracodawców i naszych tutaj partnerów, którzy w tej chwili mają szansę na to, żeby pozyskać jakichś pracowników, a pracownicy, żeby pozyskać pracę, bądź też ją zmienić, albo spotkać się bądź umówić się z pracodawcami na jakąś dalszą współpracę.
W tym okresie obecnie w Tarnobrzegu praca zaczyna szukać pracowników. No, przekrój poszukiwanych pracowników jest naprawdę bardzo szeroki, ponieważ są to również pracownicy do zbiorów. I naprawdę my jesteśmy takim regionem, gdzie również tych prac manualnych jest dość dużo do wykonania. Ale jak można zauważyć, również poszukiwani są specjaliści, nie tylko w instytucjach państwowych, ponieważ tak jak można właśnie zauważyć, są tutaj przedstawiciele instytucji, ale również specjaliści wysokiej klasy w wszelkiego rodzaju firmach. To też widać po ogłoszeniach, które są w internecie, że specjaliści w zasadzie mogą przebierać obecnie w ofertach pracy nie tylko w Tarnobrzegu, ale i w całym województwie.
Swoje oferty przedstawiło około 50 wystawców z Tarnobrzega i ościennych powiatów, firmy, szkoły, uczelnie wyższe oraz instytucje rynku pracy. Swoje stoisko, a zarazem oferty prezentował m.in. Zakład Mechaniczny Siarkopol.
Poszukujemy pracowników na stanowiska ślusarz, ślusarz spawacz, spawacz, mechanik samochodowy, diagnosta i operator żurawia. Jeśli chodzi o fachowców wykwalifikowanych, to jest trudno. W naszym zakładzie zatrudniamy niektórych pracowników nawet bez kwalifikacji, którzy mają chęć do pracy i staramy się ich dokształcić przez różnego rodzaju kursy, które organizujemy we współpracy z Urzędem Pracy.
Tarnobrzeskie Targi Pracy odwiedzili również m.in. wicemarszałek województwa podkarpackiego Ewa Draus, wiceprzewodnicząca Rady Miasta Tarnobrzega Bożena Kapuściak i starosta powiatu tarnobrzeskiego Jerzy Sudoł.
Wielu mieszkańców miasta, wielu mieszkańców powiatu znalazło pracę dzięki rozwojowi przedsiębiorstw i te targi są również po to, żeby pokazać potencjał przedsiębiorstw, pokazać potrzeby, pokazać oferty pracy dla mieszkańców powiatu i mieszkańców miasta.
Gratuluję jeszcze raz tego, że możemy się znów spotkać po okresie zarazy, że możemy znów być razem i wierzę w to, że miasto i powiat będą się dobrze, racjonalnie rozwijać.
Przerwa w organizowaniu targów pracy związana była z panującą epidemią i trwała 2 lata.